321. Po umyciu podłogi nie pozostają żadne ślady wody ani smugi. Materiał wykonany jest z włókien bambusa, którym żywią się pandy wielkie. Można łatwo wyczyścić zarówno pod sofą, jak i pod łóżkiem. Nie martw się, gdy głowica mopa się zabrudzi. Co robić? Spójrz tutaj. Wystarczy wypłukać i umyć w wiadrze w domu. Po umyciu 3, 2, 1, można go bardzo dobrze wycisnąć. Spójrz na to. Nie pozostawia żadnych brudnych śladów ani wody. Trzymany w domu. Jest piękną ozdobą.